Dobra, lecimy. Ustawiłeś to dobrze.
No nie, nie, kurwa, jakie...
Jak coś, to będzie dla ciebie. Nie zesraj się. O nie, dziursko. Czemu tylko nie dziursko?
Ech, kocham chipsa.
O.
Co to?
Oni pierdzielają chipsy.
Połknąłem.
On połyka. Ej, ale nie trafiło nam się nic ciekawego. W sensie, ostatnio była kopalnia.
Co?
Co? Co ty gadasz?
Mam pieniądz.
Możesz z tego zanieść do statku.
Perix, stój, uważaj, cokolwiek zrobię. Perix, uważaj, tu jest trap.
Co jest?
Trap.
Gdzie? A, tu. Ale tu powinno być przejście.
Koper, pułapka, uważaj.
Gdzie?
Wszędzie mogą być pułapki.
Nad tobą.
Jak kurwa nade mną? Nie jest nade mną. Co on pierdoli?
Biegnij. Przeskoczyć musisz.
Nie.
Uważaj, bo turet. Okej.
Ten. O, klucz.
Easy peasy.
O, mam kluczyk, zajebiście.
Okej. O! Nie te drzwi. Ciekawe, czy Koper w ogóle sobie poradził.
Pewnie nie żyje.
Turet jest na wprost, pamiętaj.
Ja wiem, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja... To tutaj? To tutaj. Otwarte... O, są dwa fire exity. Jak tam się trzyma nasza załoga? Tit wpadła w dziurę. Tit gdzieś tam dryfuje sobie. Nie wiem, jakim cudem tam spadła, ale gdzieś tam dryfuje. Gdzieś pomiędzy Oceanem Atlantyckim. Gdzieś na pewno. Będę miał zajebiste outro do filmu. Dobra, możemy lecieć. Idę po ciemku, po omacku z princikiem. Siema.
Jezus Maria, nie strasz!
<laughs> Czekaj, gdzieś tu jest, powinna być ta krawędź, tak?
Belka.
Tutaj?
Nie, ja tam nie.
Idź, bo chodź, zobacz, po prostu zobacz, tu są trzy rzeczy jeszcze.
No to ty jesteś.
Wiem, dlatego idź.
Gdzie?
Idź.
What the f...
Co za głupota. Dobra.
Ale tam ma gniazdo, więc uważaj.
Jest billboard, big ball. Jest generator.
I weź jeszcze maskę, tam jest maska.
Gdzie?
No dobra, ja wezmę.
Czyli gdzieś tu powinno być wyjście. O, gdzieś tutaj. Tu? Tak? Tu? Wyjście? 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 Jolo. O kurde, mam 803. Wiecie, co to oznacza?
Nie, nie kupujemy auta. Ja się odkryłem ostatnio, że auto jest chujowe.
Nie kupujemy auto.
Nie możesz prawie nigdzie jeździć. Czy ty kupiłeś auto?
Tak.
Nie pozwalam, jestem obrońcą natury.
Przejedź mnie. Ła, kurwa. Mocniej.
Nie zgadzam się.
Kurde.
Mocniej!
Zejdź mi z drogi. No rozwalicie to zaraz.
Jak się jeździ? Niesamowite.
Zepsułem teleport.
Nie, nie, nie.
Trafiłam.
Da się? Nie, ja nie mogę tego...
Ja pierdolę 200. No bo kurwa ktoś was kliknął, debil!
Okej. September. Ra. O. Oj. A gdzie jest bosak?
Nie wiem.
Okej, pierdzielę.
Myślę, że nas pierdoli i sobie uciekł. Mogę potrzymać cię za dupę?
Nara, frajerze.
Nie!
Ja zostawiam cię tu.
Nie!
Tit. Tit. Spooky. O, są jaskinie. Idziemy do jaskini. Ja lubię jaskinie. Lubisz jaskinie? Ja też bardzo lubię jaskinie.
O, o, o.
Hej, Junia.
Robisz to dzieciarstwo?
Lubię. Ej, tit.
Nie. Aha. Dziura. Pusta dziura.
I'm Batman.
O!
I live in the shadow.
Jezu!
O co ci chodzi?
Strasznie. Słyszałam, że to...
<laughs>
Ten dźwięk wiedziałam, co to znaczy.
Uważaj, to jest dziura. To jest to samo, to jest dosłownie ta sama dziura, co... Gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
I'm Batman. I need to go to the Batcave. Justice. For the good.
W prawo czy lewo?
W dziurę.
Tam, tam.
Tit? Halo?
Nako, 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 chodź, tam, tam.
Oj.
Cika, nako, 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 chodź, tam.
Tit? Co się dzieje? O. Cześć, tit.
Chodź.
Cześć, tit. Pa, tit. Tit? O, żyjesz! Robot! Uważaj na dziurę, uważaj na dziurę, uważaj na dziurę. Tit? A, myślałem, że spadłeś.
O, znowu Francis. Kurwa.
I'm Batman.
Zadowolony? Zadowolony? Eryk. Eryk.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Gdzie on kurwa jest?
Eryk! Perix!
I'm Batman.
<laughs>
<laughs> Nie. Ale ja już się zgubiłem. Czekaj, tu był gdzieś ten robal chyba, no nie?
No.
To idziemy ostrożnie. Tu jest, tu wisi, ale długa dziura.
Bo już czuję się bezpiecznie, jak kłócam.
A ja nie. Tit.
Dawaj.
Tit. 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 To też jest zamknięte. Nic tu nie ma. To musimy iść w innym kierunku. Kurka, rurka, ciekawe, czy oni żyją.
Nie, nie uciekaj ode mnie, proszę.
No, to jest ten robal. Czy można obok niego bezpiecznie, tak, tak delikatnie, ale ma jaja. O, ale ma jaja. A nie, to jego twarz.
Ma jaja?
Myślałem. No, ostrożnie, ostrożnie. Tit, nie! Szukam. Może będzie flash. Może będzie flash. Może będzie flash. Będzie flash? Nie ma flasha. Aj, tit, gdybym miał flasha. Ale ktoś wszystkie zmarnował. No niestety. No bywa. Jakbym miał flasha, to bym ci pomógł, ale nie miałem. Szkoda. Tituś. O, jest flash, tit. O, akurat mam flasha. O mój Boże, abym ci pomógł. Ale nie mogę. <laughs> Najgorzej. Jest tit. Chodź tu. Chodź tu. Mam cię. Ja cię stąd wyniosę. O, donieśli kogo. O, to jest moje tit, to jest moje tit. Nie oddam wam moje tit. Tit odstrasza ich.
Hej, Peri.
Aha. Aha.
Kita, noko,
Aha.
Słuchaj, była taka sytuacja.
koś, tan, tan.
Tit?
O! Hej chłopaki!
Halo?
Ale heta.
Halo.
Asterixie? O.
Ej!
Gdzie mojego syna?
<laughs>
Asterix, Obelix i dziura. Co to jest?
O,
Ej, tu jest wod...
Tak można. Ej, nie wchodź tam, Peryk!
Kąpię się. Dobra, chodźmy w tę stronę, bo jeszcze tu nie byliśmy chyba.
To ja
O, ej, tu coś jest! Mam lusterko.
Ja już mam pełne eku.
Ale jaja.
Idź, idź, Koper, chodź tu, chodź. Tu nie było nas chyba.
Może, kurwa, nie wiem, szukamy.
Oj, oj. Tu jest rozwidlenie duże.
Ojej.
<laughs> Bosek? Co? Czekaj, co? Co? Bosak? Tu jest krew. Bosak? Do wody go wzięło. Ej, co? <laughs> Gdzie on był?
On był w wodzie! On potrafi wejść do wody.
Aha, ale to było piękne, ja tylko słyszałem krzyki, <laughs> jak spadają rzeczy.
A cześć, Koper. <laughs> Też umarłeś od...
Ja pierdolę.
Też umarłeś od brokera?
To się już rozdzielać, chłopaki.
Chrupnij jeszcze raz, a twoje kości tak samo schrupną. Ach, twoja matula. O.
O!
O!
Okej.
Okej. Zwykłe jest. Jest zwykłe, jest dobrze, jest bezpiecznie, jest... Cycuś, glancuś.
Guys, mamy już scrap.
Nie, nic, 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 to jest generator. Ja bym wziął ten generator, kusi mnie.
Wtedy będziemy chodzić jak te krety. Z tego? Wiem, że świeci.
Teraz powinny mieć flaska i ci trzasnąć w ryj i to wziąć i uciec. Przynajmniej mam światło, okej? Latarki może nie mamy, ale mam światło. Czemu to jest drugi fire exit? To jest inny fire exit. Czyli ten lewy.
Że tylko trochę zesrana jestem. Ale wiesz, normalka.
Okej, to jest bardziej valuable.
Ej, my jeszcze możemy zrobić kwotę.
Możemy, no zrobimy. Proszę cię, to jest druga kwota dopiero. Wszyscy są, to spadamy. Uuu, kwota.
Stój, ile mamy? Nie, czekaj! A. Dobra, mamy, dobra.
Wystarczająco. Ej, na styk mamy. <laughs> Nie no, mamy dużo.
Mamy 419.
Mamy dużo. Kupimy samochód.
Nie.
Tit. William Afton.
Hej!
You're purple.
You're purple!
Tam coś jest. Toilet paper. Oh.
Będzie sranie!
<laughs> Jak to wy... <laughs> Podnieś to. Teliots paper rolls.
Wyglądasz jak kurwa matka albo inny rodzic próbując przeczytać mema.
They're great. Ja nic nie widzę, więc będę szedł na ślepo. Czemu to jest tak ciemno? Wyjdź stąd. Kurde, Tit, chodź tu. Tit. Mam...
No.
Ja gówno widzę w tym, jak chodzę cały czas.
Koper, koper, koper. Co? Chodź, to są butelki piwa. No to.
Toilet paper, toilet paper the best.
Chodź.
Chodzi i chrupie, błądzi i szeleści. I jeszcze para z jego ust bucha. Koper, idź w prawo, a nie naokoło jak jakiś 5 lat później. Chodzi i sapie, dyszy i bucha.
Dokąd pan tupta?
I dokąd dniem tupta Koper? Tego on wrócił do wejścia. <laughs> On się zgubił. On znowu w to samo miejsce wrócił się, no nie wierzę. On to zrobi, na pewno.
Jakoś znajdzie drogę.
A, tu jest.
To u was znalazłem papier toaletowy i on totalnie odcinał mi wizję i wlazłem w minę przez to. Także fajnie było, naprawdę było fajnie. Zaznaczek purple guy i kończymy. Świetnie. Trzymajcie się, papa, papa, papa. Powiedzcie papa gnoje.
Nie.
Papa!
モカちゃんが教えてくれた。